Także witam was w kolejnym odcinku z naszej oczywiście yy, M F G. Jest to siódmy odcinek. No i co? Yy, zaraz przejdziemy do tego, co tam jest, ale dobra. Przejdziemy sobie do tego zaraz. Nakarmimy tylko Reksia. Gdzie jest Reksio? Dobra, nie wiem. No i tak, tak jak mówiłem, pożyczyłem y, od kolegi z innej wioski lawetę. No i dzisiaj jedziemy po Lublina. Tego Lublina, którego żeśmy tam ten, którego żeśmy tam znaleźli w lesie. Także jedziemy, no bo co, nie ma czasu tra- co tracić. I o ile jeszcze ten Lublin tam jest, no chyba że już ktoś go zabrał stamtąd. Tam w bizona nie zawodzi to. Oj, ta laweta, ta laweta. Przecież ogólnie niedługo chcę mieć, chcę zrobić tutaj budowę ogólnie. Że budowę płotu, bo boję się, że tutaj z tego lasu może mi przyjść jakaś dzika zwierzyna i szkód narobić. Także niedługo będzie, będziemy ogradzać, grodzić, jak, nie wiem jak to się mówi. Ale dobra. No i ja to nagrywam w sobotę bodajże. W sobotę? Tak, w sobotę. W sobotę. Wy oglądacie w sobotę na, najprawdopodobniej odcinek, jak znaleźliśmy Lublina. Także no. Także ja to sobie nagrywam wieczorkiem w sobotę dla was. No i dobra, i jedziemy tam. Zaraz będzie skręt, tu jest. Czekaj, przepuścimy tą panią. Dobra, jedziemy sobie tutaj. I teraz nie wiem, jak mam zrobić. Dobra, zrobimy tak, że ja sobie tam po prostu pojadę jakoś. Tylko żeby nie uszkodzić tego... O, zaraz miskę oberwę. Żeby nie uszkodzić tego koleżki samochodu. O, stoi, dobra. Stoi Lublin. Ma, będę miał problem trochę, żeby go wpakować jakby tam. Na tą lawetę, czy on zapali w ogóle. Otwieramy to, te drzwiczki. Dobra. Kluczyk wkładamy. Dobra, chodzi. Jak my tu wjedziemy. No i ogólnie przyda nam się takie auto. Jak to gadają, znalezione, nie kradzione.
Też na pewno, też na pewno będę musiał go do mechanika jakiegoś dać, żeby go mi naprawił. Jeszcze co ciekawe, on ma podobno tył napęd. Zobaczcie. Widzicie? Piłuje na tył. Nie na przód, a na tył. Ty, jakbym przechylono go. Może tak laweta stoi, dobra. Ile jeszcze mogę? Troszkę jeszcze co? Dobra. Jest gites. Dobra, wyjmujemy kluczyki i zamykamy. Tylko może trochę popniemy, żeby go, żeby go, żeby nie spadł. Jak sp-, chociaż nie wiem, czy to coś da. No kurde, nie tu wsiadłem. Pakujemy go. Też widzowie kupiłem ziemi trochę nowej. Nabyłem, ale to wam pokażę przy okazji. W następnym odcinku wam pokażę tą ziemię, bo jeszcze jadę umowę podpisywać. Także, bo w sensie dogadaliśmy się jakoś tam z tym chłopem, że ja to od niego odkupię. Jedno pole od niego kupuję, a drugie w dzierżawę. I musimy ogólnie tam ogarnąć, muszę tam ogarnąć to pole. Jeszcze kwestia pieniężna, muszę mu kasę dać. Tam w sklepie z nim gadałem. Kwestia pieniężna, widzowie. Kwestia pieniężna i muszę, podpiszemy umowę. A dzierżawę to słowna umowa starczy. No i nie wiem, zależy co tam rośnie na tych polach. Ja wam nie powiem, bo jeszcze na tych polach nie byłem. One gdzieś tam są ponad za moją stodołą. Nie wiem, które to pola, także dzisiaj się dowiem. Na pewno pojadę tam na tego chłopulka. I rżniemy, no nie wiem, nie mogę rżnąć z tym. Żeby tu policja zaraz nie wyjechała. Tu trzeba patrzeć, bo tu na bocznej zawsze stali. Trzeba patrzeć. Laweta też taka fajna, komfortowa. Jakaś taka. Też nie stąd ta laweta, także tam z innej wioski okaza-, tam dzwoniłem do tego kolegi, już z nim się nie kontaktowałem długi czas, także dzwoniłem do niego i I on mi pożyczył ją tu, i on i użyczył mi tej lawetki. Ściągniemy go sobie tutaj. I teraz widzowie, gdzie go będziemy ściągali? Też muszę siano pograbić. Dobra, tu go ściągnę. No i co? Muszę iść otworzyć. Otwieramy. Dobra. Kierunkowskazy włączymy. O, i ogólnie tu zestrzelimy miniatureczkę. Jeszcze taką zestrzelę. Dobra, lecimy. No jak my tu się ustawimy? Nie będę, nie będę tej zgrabiarki zastawiał. Kurde, nie wiem za bardzo jak się ustawić. Dobra, tak się ustawię. Na styki. Zamknę. No i co, dzisiaj taki odcineczek króciutki, tylko z odbioru. No co ja mam tu więcej ponagrywać? Lawetę. Lawetę tylko złożę jeszcze. Lawetę tylko złożę. No i on, i on teraz będzie z miasta wracał. Tam z kimś, chyba ze swoim szwagrem, to odbior, to, szwa, to on weźmie lawetę, a szwagier pojedzie swoim autem. Także sobie ją wezmą. I dobra. Dobra, także ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Piesek nie zjadł. Czemu nie zjadłeś, Reksio? Chodź, Reksio, tutaj masz. Dobra. Także ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Idę sobie do domu teraz. No i widzimy się w następnym. Na razie i siemanko.